Amen. Będziemy już rozważać pierwsze wersety, pierwsze 10 wersetów 7 rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza. Dzisiaj jest 16 września 2019 roku. Historia wiary centuriona, setnika. Kilka myśli do tego tekstu. Przede wszystkim widzimy, że setnik jest człowiekiem, który kocha. Słyszymy, że kocha Żydów, szczególnie ceni chorego sługę, mówi: mój chłopak jest chory, umierający. Setnik ma przyjaciół, którzy go wspierają, a jego miłość, przyjaźń nie wyróżnia ani Żydów, ani pogan. Sługa jego jest bliski śmierci. Trzeba go ratować, bo setnik potrafi kochać. I dalej widzimy, że setnik wierzy. Żydzi proszą o przysługę dla dobrego i hojnego wobec nich człowieka. Żydzi uważają, że setnik jest godzien, ale sam setnik uważa się za niegodnego. Uważa, że na nic nie zasłużył. I to jest dla nas ważne przypomnienie, że zbawienie to nie jest wypracowana jakaś zasługa, ale to łaska. I na tym polega ta wiara centuriona, wiara setnika. On wie, że Bóg obdarza darmową łaską. I ostatnia myśl. Słowo. Zobaczmy, że setnik nie zobaczy Jezusa. Jezus nie zobaczy setnika. Co ich łączy? Łączy ich słowo. Setnik wierzy słowu Jezusa, że to słowo Jezusa wypełni się w życiu jego sługi. A co mówi Jezus? Jezus mówi: tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu. Ciekawe. Jezus czyni wszystko, co mówi setnik. Ten mówi: przyjdź. Jezus idzie. Setnik mówi: nie wchodź. Jezus się zatrzymuje. Ale tylko nie wypowiada słowa. Powiedz tylko słowo, ale jakie słowo? A może właśnie to słowo zostaje wypowiedziane? Może to Jezus jest słowem. Na tym polega wiara. Amen.